Jednym z praw pacjenta jest prawo do poszanowania życia prywatnego i rodzinnego. Czy może mi Pani wyjaśnić, jak należy rozumieć to prawo?
Dotyczy ono przede wszystkim tego, że mamy prawo do tego, żeby towarzyszyła nam osoba bliska. To prawo odnosi się przede wszystkim do osób objętych opieką całodobową, czyli obecność w szpitalu, w zakładzie opieki zdrowotnej typu Z O L, czyli zakład opieki leczniczej czy pielęgnacyjnej, tam gdzie pacjent przebywa całą dobę. Może poprosić, żeby towarzyszyła mu bliska jemu osoba.
A czy mówimy tutaj o odwiedzinach?
To jest jeden z elementów, czyli pacjent może liczyć na to, że odwiedza go jego bliska osoba, ale ona może również jemu dłużej towarzyszyć, nie tylko w tych godzinach wyznaczonych przez szpital do wizyt, do odwiedzin.
A czy osoba odwiedzająca chorego w szpitalu może się nim opiekować, pomóc mu się umyć, nakarmić go, czy wręcz wyjść z nim na spacer?
Jak najbardziej, o ile oczywiście należy to wcześniej uzgodnić z lekarzem prowadzącym, ponieważ no, stan zdrowia pacjenta może na pewne rzeczy nie pozwalać, mogą wynikać z jego stanu zdrowia pewne ograniczenia. I również ta osoba bliska, która będzie chciała pomóc, no musi wiedzieć, w jakim zakresie to może zrobić, żeby nie zaszkodzić pacjentowi.
A czy osoba bliska może zostać z pacjentem całą dobę?
Może, są to określone sytuacje, kiedy może, ale też wynika to przede wszystkim z uzgodnienia z ordynatorem bądź lekarzem prowadzącym, ponieważ każdy oddział czy szpital ma swój regulamin i te kwestie są uregulowane. W związku z tym oczywiście, jeżeli sytuacja tego wymaga, a są takie sytuacje, to wówczas mogą zgodzić się na to, żeby osoba bliska była no nawet całą dobę z pacjentem. Natomiast nie dotyczy to osób, które są niepełnosprawne bądź rodziców małoletnich pacjentów.
A co w pozostałych przypadkach?
No, tak jak powiedziałam, w pozostałych przypadkach jest to indywidualna zgoda ordynatora, bo są takie sytuacje, kiedy rzeczywiście ta obecność jest bardzo ważna dla pacjenta, ale również obecność tej osoby bliskiej nie może zakłócać ani pracy oddziału, ani nie może naruszać jakby spokoju i intymności innych pacjentów, którzy przebywają na tej samej sali.
Czy kierownictwo placówki może w jakiś sposób ograniczyć prawo pacjenta do poszanowania życia prywatnego i rodzinnego?
Może się tak zdarzyć i to będzie wynikało z sytuacji epidemiologicznej, która panuje w danym okresie. Na przykład w sytuacji zwiększonej zachorowalności na grypę czy inne schorzenia mogą wystąpić czasowe ograniczenia tej os- obecności osoby bliskiej.
Czy powinnam jeszcze coś wiedzieć na temat realizacji tego prawa?
Na pewno powinna Pani wiedzieć, że również może Pani odmówić, że nie chce Pani, nie zgadza się Pani na to, żeby być odwiedzaną i tutaj to też jest Pani prawo do tej decyzji.
Bardzo dziękuję za te informacje, to naprawdę cenne informacje.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.